Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa moim gościem dzisiaj pan doktor Paweł Urbański, wiceprezes zarządu do spraw rozwoju Szpitala Uniwersyteckiego w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, od dawna się mówiło o Lubuskim Centrum Onkologii. Do tej pory mówiło się różnie, bo mówiło się, że nie będzie i tak raczej kojarzyło się, odmieniało się przez wszystkie przypadki to, dlaczego nie będzie, co się stało, et cetera. A teraz jesteśmy w momencie, gdy wreszcie można mówić otwarcie, wprost, że Lubuskie Centrum Onkologii powstanie i co się z tym wiąże, panie doktorze?
No na pewno bardzo dużo pracy. <laughs> Nie ma co ukrywać, że jesteśmy w takim momencie, kiedy możemy dzisiaj świętować otrzymanie dofinansowania na realizację tej inwestycji. Natomiast jesteśmy też w takim momencie, w którym przed nami bardzo wzmożony okres przygotowania wielu jeszcze dokumentów do tego, żeby nastąpiło to oczekiwane wbicie łopaty i rozpoczęcie całej inwestycji. Ja tylko przypomnę, że łączna wartość zadania to jest prawie trzysta milionów złotych. Dodatkowo realizacja tego zadania musi być poprzedzona przygotowaniem dokumentacji projektowej, a ta dokumentacja projektowa jest z kolei pokłosiem konkursu architektonicznego, który był wcześniej ogłoszony na tenże obiekt i żeby wystartować z dokumentacją projektową, musimy w pierwszej kolejności mieć podpisaną umowę z Ministerstwem Zdrowia po to, żeby wartość tej dokumentacji stała się kosztem kwalifikowalnym. A po drugie musimy dokończyć negocjacje z firmą, która wygrała konkurs, bo jesteśmy cały czas w trybie negocjacji i te negocjacje muszą się zakończyć podpisaniem umowy na opracowanie tejże dokumentacji.
Mówi się o tym, że centrum powinno zostać zrealizowane do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Mówi pan o tej pierwszej łopacie. Kiedy tak realnie prace powinny się zacząć?
Ja myślę, że tutaj jesteśmy w okresie około dwóch lat. To jest ten czas, który jest potrzebny teraz na przygotowanie wszystkich dokumentów, na które należy przekazać do Ministerstwa Zdrowia. W piątek w ubiegłym tygodniu otrzymaliśmy pismo z ministerstwa, które obliguje nas do przygotowania programu inwestycyjnego. Ten program inwestycyjny powinniśmy złożyć w ciągu dwóch tygodni, czyli do końca przyszłego tygodnia. Po złożeniu tego programu i jego weryfikacji przez ministerstwo będziemy oczekiwać na ewentualne wezwania do uzupełnienia czy też wykonania jakichś poprawek, gdyby takowe miały miejsce, a późniejszy krok to już jest kwestia podpisania umowy z ministerstwem na realizację zadania.
Te kwoty, o których mówimy, to są kwoty ostateczne, bo to jest ponad dwieście trzydzieści milionów z ministerstwa, trzydzieści miasto, trzydzieści województwo. Wkład własny szpitala to jest sześćset tysięcy. W tych kwotach powinno się to zamknąć, czy, czy rynek jest tak, tak nieobliczalny, że może się wszystko wydarzyć?
Na pewno rynek jest nieobliczalny, może się tutaj wydarzyć bardzo wiele rzeczy. Ja tylko przypomnę, że my otrzymujemy dofinansowanie tu i teraz, natomiast realizacja zadania, jak wspomniałem, i przetarg na jego wykonawstwo rozpocznie się za co najmniej dwa lata i to już mamy ten okres dwóch lat, w którym nie wiemy, co się wydarzy, jeśli chodzi o rynek budowlano-inwestycyjny. Zatem no, wartość końcowa inwestycji może być mniejsza, może być większa. Trudno jest w tej chwili tutaj wyraźnie wyrokować, aczkolwiek no, jest tutaj taki pewien mankament, na który należy zwrócić uwagę, że my jako szpital jesteśmy zobligowani do wpisywania w umowach tak zwanych kontraktów rewaloryzacyjnych, natomiast umowy, które zawieramy dzisiaj na dofinansowanie, to są umowy, które takiej rewaloryzacji czy waloryzacji nie, nie zawierają.
Jeśli można w ten sposób powiedzieć, ale spotkałem się z takim stwierdzeniem, że to jest najlepszy prezent, jaki szpital mógł otrzymać z okazji swojego jubileuszu osiemdziesięciolecia, który obchodzi w tym roku. Zgodziłby się pan z taką tezą, że to jest coś, co urasta do takiej rangi aż?
Myślę, że tak. W ostatnim okresie, szczególnie jeśli chodzi o te pierwsze niepowodzenia, które miały miejsce w zakresie zarówno braku otrzymania dofinansowania na budynek L, czy chociażby unieważnienia pierwszego konkursu na Lubuskie Uniwersyteckie Centrum Onkologii, w którym również zaistnieliśmy i w którym dostaliśmy dofinansowanie, no to na pewno dzisiaj ta inwestycja i te środki, które zostały przekazane na to zadanie, stanowią no, duży krok, jeśli chodzi o rozwój szpitala. Gdybyśmy tych funduszy nie otrzymali, to na pewno był, byłby to duży problem, jeśli chodzi o rozwój, szczególnie w, w kierunku działalności onkologicznej, która wiemy, że dzisiaj no, na rynku medycznym jest bardzo pożądana.
To jest krok milowy nie tylko dla, dla pacjentów, bo oczywiście to jest też kwestia kadry, ale to jest też kwestia kształcenia kadry, tak? Bo to będzie ten przymiotnik uniwersytecki też będzie występowało w nazwie tej placówki. Tu gdzieś tak łączą się właśnie te różne światy i to będzie też na różnych polach pozwalało, pozwalało rosnąć właśnie szpitalowi uniwersyteckiemu?
Zdecydowanie tak. Wiemy, że tutaj działamy w każdym kierunku. Pierwsze, dobro pacjenta, to jest rzecz najważniejsza, również poprawa warunków funkcjonowania całej kadry. Część oddziałów, które znajdą się w Lubuskim Uniwersyteckim Centrum Onkologii, dzisiaj pracuje w bardzo trudnych warunkach, nie ma co ukrywać. Mam tu na myśli głównie zarówno chirurgię onkologiczną, jak i torakochirurgię. Pozostałe oddziały też nie mają, że tak powiem, pełni możliwości rozwoju.
Urologia, hematologia, tak?
Dokładnie tak. To są wszystko te oddziały, na których dzisiaj zapotrzebowanie ze strony pacjentów jest bardzo duże, natomiast warunki nie pozwalają na takie pełne funkcjonowanie w pełnym wymiarze i czasowym, i osobowym. Natomiast jeśli chodzi o zaplecze tutaj medyczne, akurat w tych obszarach, myślę, że ono bynajmniej na razie na dzisiaj jest takie, że pozwala funkcjonować tym oddziałom w sposób należyty.
Dzisiaj już też jest czas, żeby właśnie myśleć o tej kadrze na, na potrzeby tego centrum, bo to jest dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok, oczywista kwestia, ale wiemy też, jak wygląda rynek lekarzy, nie tylko lekarzy zresztą, więc tutaj chyba też będzie duża praca do wykonania, chyba właśnie w połączeniu z Uniwersytetem Zielonogórskim i, i kierunkiem medycznym.
No zdecydowanie tak. Wiemy, że gro lekarzy, którzy kończą dzisiaj naszą uczelnię, kończą ją z bardzo dobrymi wynikami. To też pokazują różnego rodzaju egzaminy czy też konkursy organizowane w skali krajowej. Zostaje w naszym szpitalu. Staramy się też ich zachęcać do tego, żeby w tym szpitalu pozostali. Liczymy na to, że w perspektywie czasu również ta kadra na potrzeby obsługi tych komórek, które się pojawią w nowym budynku, również będzie miała miejsce.
Dziś właśnie mówił Pan o tych oddziałach, które są w takim, a nie innym stanie, które potem będą mogły się przenieść do, do, do nowych warunków godnych dwudziestego pierwszego wieku. W szpitalu toczą się przecież również inne inwestycje na, na innych oddziałach. Rozmawialiśmy chwilę przed rozmową o tym, że S O R już jest tak naprawdę, widzi światło w tunelu, już powinien niedługo, nawet musi być otwarty. Faktycznie jest blisko?
Blisko zostały nam tutaj dwa miesiące do tego, żeby zadanie całkowicie zamknąć. Weszliśmy w tej chwili w taki najtrudniejszy etap realizacji tego zadania. To już jest któryś z kolei, bo przypomnę, że cała modernizacja S O R-u to jest proces dwuletni. Zaczęło się od modernizacji pracowni tomografii komputerowej, gdzie został zakupiony nowy tomograf. Ta pracownia już od pewnego czasu funkcjonuje. Ona jest stworzona jak gdyby tylko i wyłącznie na potrzeby właśnie obsługi pacjentów, którzy trafiają na S O R. Natomiast w tej chwili toczą się prace już w obszarze bezpośredniego rejonu, w którym następuje obsługa nad pacjentem, więc to jest taki dosyć trudny etap realizacji robót. Izbę przyjęć mamy za sobą. Zresztą to też troszeczkę jest widoczne, jak się wchodzi do szpitala głównym wejściem, że ta estetyka i wygląd tych, tego takiego newralgicznego punktu, jakby nie było, patrząc na szpital, zdecydowanie się poprawia.
dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok, jeszcze raz wspomnę, Lubuskie Uniwersyteckie Centrum Onkologii. Mówimy S O R za chwilę jeszcze w tym, w tym roku tak naprawdę, a w tym tak zwanym międzyczasie też przecież inwestycje są i będą się toczyć.
Plany są ambitne, mamy poskładanych wiele wniosków. Chcielibyśmy tutaj rozwijać inne komórki. Mam tu na myśli głównie kardiologię. Zostaliśmy zakwalifikowani tutaj do Krajowej Sieci Kardiologicznej jako szpital tak zwanego drugiego stopnia referencyjności.
Złożyliśmy wniosek o dofinansowanie. Chcemy tutaj realizować pracownię elektrofizjologii i ta pracownia miałaby powstać na obszarze dawnej urologii. Tutaj wniosek opiewa na kwotę około trzydziestu milionów złotych, jak dobrze pamiętam. No i czekamy tutaj na decyzję, czy uda się pozyskać środki i będzie możliwe zrealizowanie tego zadania. Jest to zadanie, które miałoby być zrealizowane również z Krajowego Planu Odbudowy, zatem termin realizacji jest dosyć krótki, bo przypomnę, że to jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, w którym to zadanie trzeba zamknąć i rozliczyć. Czekamy na decyzję i robimy wszystko, żeby w momencie pozyskania ewentualnych środków finansowych jak najszybciej wystartować z realizacją zadania.
Jeszcze lądowisko zostaje, tak?
Inne
Bo to jest ciekawy temat.
lądowisko, działania w stronę lądowiska są skierowane z tego względu, że zmieniły się w ostatnim okresie przepisy. Lotnicze Pogotowie Ratunkowe zamierza wymienić tutaj całą flotę śmigłowców, z których dzisiaj korzysta. Wzrasta przede wszystkim ciężar tych jednostek, które będą latać do prawie sześciu ton. Jesteśmy zobligowani do tego, żeby wprowadzić zmiany również w obsłudze tego lądowiska. Mam tu na myśli głównie aspekty techniczne, czyli kwestia jego oświetlenia oraz doprowadzenia systemu gaszenia pianą, który jest w tej chwili obligatoryjnie wymagany w nowych przepisach. No i to pociąga za sobą konieczność wystąpienia z kolejnym wnioskiem o dofinansowanie. Tutaj do pozyskania jest łącznie kwota prawie czterech milionów złotych.
Hmm, zapytam jeszcze na koniec o tę kwestię pozyskiwania środków, bo tutaj mówimy też o funduszach europejskich dla województwa lubuskiego, czyli o pieniądzach z nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej. Tutaj, jeśli chodzi o sektor ochrony zdrowia, jest łatwiej czy trudniej pozyskiwać pieniądze niż było dotychczas?
Można powiedzieć, że w sytuacji, kiedy pieniądze są dedykowane na pewne obszary działalności medycznej, no to na pewno to utrudnia taką swobodę w może nie tyle wydawania, co planowania tych środków na te zakresy, które chcielibyśmy zrealizować. Przypomnę, że obecna perspektywa zakłada tutaj w tym obszarze wydatkowanie środków przede wszystkim na opiekę jednodniową oraz opiekę ambulatoryjną. I to powoduje to, że my musimy w taki sposób szykować inwestycje, aby można było sprostać tym wymaganiom, które są postawione w programach. To troszeczkę ogranicza działania, chociażby ze względu na to, że nie możemy realizować prac w tak zwanych stałych oddziałach łóżkowych, a są takie obszary, które tutaj wymagałyby dosyć intensywnego działania. Jednakże na pomniejsze działania, jak na przykład zakup cytorobota czy modernizacja stacji dializ, już mamy jak gdyby potwierdzenie, że będziemy mogli te zadania praktycznie realizować. Teraz musimy przygotować stosowne dokumenty i myślę, że przyszły rok będzie tym okresem, w którym będzie można te zadania rozpocząć.
Jest taki horyzont czasowy, gdzie widzicie Państwo w Szpitalu Uniwersyteckim taki czas, gdzie roboty na terenie szpitala zostaną zakończone i wszystko będzie tak, jak sobie wymarzyliście i jak tak pewnie wymarzyli sobie potencjalni pacjenci, bo mam wrażenie, że od kilku dobrych lat szpital to jest jeden wielki plac budowy i musicie Państwo cały czas jakoś tam to wszystko organizować w ten sposób, żeby to było jak najmniej uciążliwe dla pacjentów.
Myślę, że trudno jest powiedzieć o, o, o takiej dacie, <laughs> która by powiedziała, że kończymy w szpitalu jakiekolwiek zmiany. Pewnie to w dużej mierze jest uwarunkowane od tego, co się będzie działo generalnie na rynku zdrowia. Nie wiemy też, jak będą wyglądały choroby cywilizacyjne, jakie będzie zapotrzebowanie. Także tutaj czas pewnie pokaże, aczkolwiek patrząc na to wszystko, co się działo lub dzieje na terenie szpitala, zapewne wszyscy myśleli, że to już koniec, kiedy zakończyła się chociażby przebudowa układu komunikacyjnego, która tutaj chyba stwarzała jedne z większych problemów takich komunikacyjnych i organizacyjnych na terenie szpitala. Jak się okazało, jak teren mamy zakończony i wygląda już to całkiem przyzwoicie. Kolejne wyzwania przed nami, ale myślę, że to dobrze, bo można, można pokazać, że są ważne rzeczy do zrobienia, a jak się jeszcze udaje je zrobić, to na pewno jest to coś, co jest przydatne przede wszystkim dla mieszkańców.
Czyli lepsze inwestycje niż stagnacja, mówił o tym doktor Paweł Urbański, wiceprezes zarządu do spraw rozwoju Szpitala Uniwersyteckiego w Zielonej Górze. Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.